Cześć, z tej strony Grzegorz.
Cześć, Sławek.
Witamy na kanale AutoDiscover, a w dzisiejszym odcinku wizyta w warsztacie i naprawa Waszych samochodów. Zaczynamy od Dodge'a Challengera sześć cztery. Co tu było robione?
Uff, widać na załączonym obrazku. No, auto e, uderzone z przodu, e, stosunkowo nie, nie mocno uderzone. E, wymieniona maska, e, gdzieś tam e, przednie błotniki były lekko poprzełamywane.
Tutaj możemy pokazać, nie, bo to są chłodnice, to jest chłodnice zespolone, więc widać, jak to było uszkodzone, nie?
E, tak, to są chłodnice, chłodnice oryginalne, więc po chłodnicach widać dokładnie, e, nie było zbyt mocno uszkodzone. Belka przednia się złamała, mm, troszkę przykrzywiło nam tą prawą podłużnicę, ale końcówki, końcówki podłużnic, do której jest przykręcona belka, zostały e, wymienione na nowe, zakupione w A S O, zdaje się, tak?
Tak, tak, tak. No zaraz zresztą szukam cen, to, to też coś powiem.
Yy, Mieliśmy, demontując końcówkę podłużnicy, mieliśmy łatwiej pod, dostęp do podłużnicy, żeby ją wyprostować, bo lekko się tutaj przygięła. E, auto gdzieś tam po pomiarach, nic tu nie było poprzestawiane, więc, więc, więc bardzo fajny strzał. Nowa maska, nowy zderzak.
No właśnie, pokazywaliśmy ją kiedyś. Maska nie występuje w ogóle w zamiennikach i niestety kosztowała bagatela siedem tysięcy złotych. Nie dało się wyciąć otworu standardowej, nie?
Nie dało się wyciąć otworu.
Także
Więc auto jest po tak zwanej blacharce, czeka tutaj teraz w kolejce.
tak, tutaj jeszcze nie, błotniki delikatnie były przygięte, więc zostały...
Tak, dokładnie, dwa błotniki, no bo gdzieś środkiem jak, jak ten przód troszeczkę się złożył, więc, więc tutaj do, do tych przednich błotników jest przykręcany zderzak na takiej dosyć, dosyć dużej, do, dosyć dużej powierzchni, więc ten zderzak jak się składał, no to po prostu przyłamał te błotniki, ale tam w dalszej części one są bardzo, bardzo, bardzo ładne, praktycznie nie, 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 nie uszkodzone nic. E, czyli co, samochód czeka na, na, na lakier, e, w międzyczasie jak nam się tam zrobi troszeczkę luzu na lakierni, e, demontujemy po, po deskę rozdzielczą, no bo jednak poduszka strzeliła mimo wszystko.
Tak, no właśnie, dziwne, nie takie uszkodzenie, a jednak była przecież X jeden, podusznice były skrzywione tak naprawdę, dużo bardziej uszkodzone auto i żadna poduszka nie była strzelona, nie?
Tak, dokładnie. Dużo bardziej uszkodzone, jasne, i poduszki były całe, nie? Więc, więc to ja mówię, to nie ma, to nie ma reguły, to też nie jest tak, że tu jest milion różnych czujników, że gdzieś tam zderzak będzie uszkodzony, to po prostu jakoś widocznie ten komputer przelicza, dokładnie, przelicza te przeciążenia i na tej, na tej, na tej podstawie, na tej podstawie odpala te, te ładunki pirotechniczne.
No przeciążenia tak naprawdę też, nie?
Często jest nawet tak, z doświadczenia wiem, że jak, znaczy zauważyłem, może nie wiem, ale to, to, że, że, ta, że samochód jak dostanie, jak dostanie, jak dostanie gdzieś tam bardziej z boku, a to było właśnie w tej X jeden, ona dostała bardziej, bardziej pod kątem, nie?
No, no tyle samochodów przerobionych to pozwala ci stwierdzić, nie? Mhm. Tak, i wtedy...
Czyli, te, czyli gdzieś tam ta siła się jakoś tak rozłożyła, ten samochód może nie zatrzymał się w miejscu i dlatego te, te ładunki nie odpaliły.
Mhm.
Tutaj, że strzał poszedł bardziej czołowo, centralnie, no to gdzieś go pewnie tam szarpnęło bardziej, mocniej, no i dlatego te poduchy wy, wy, wypruło.
Czołowo.
No ale deska już jest, jest, jest już.
No, samochód tak, sam kierowca jechał z pasażerem, więc wystrzeliła też deska.
E, tutaj również komplet nieregenerowany kupiliśmy. Oprócz maski za siedem tysięcy najdroższym elementem była deska rozdzielcza sześć tysięcy złotych, kompletna z poduszką i z pasami. Oraz kolejnym najdroższym elementem jest ten zestaw. Akurat te chłodnice kupuje się jako zespolone. E, za używki czy w polskim A S O wołają około pięć tysięcy ze Stanów. W Stanach idzie je kupić za sześćset dolarów. No także stwierdziliśmy, że, że kupimy w Stanach, poczekamy na nie, bo to dopiero do zbrojenia będzie, będzie, będzie potrzebne.
Tak, dokładnie. W momencie, kiedy samochód będzie polakierowany, składamy chłodnicę, no i całą resztę. Nie?
Tak, jeszcze też dwa słowa o cenach. Samochód z dwa tysiące osiemnastego roku, pod maską mocniejsza wersja trzysta dziewięćdziesiąt dwa, czyli oczywiście V osiem sześć tysięcy czterysta centymetrów sześciennych pojemności. Przebieg to zaledwie siedemnaście tysięcy mil. Cały samochód wyszedł pod dom w granicy dziewięćdziesięciu tysięcy złotych bez akcyzy i bez naprawy. No naprawa już wydaliśmy na części dwadzieścia dwa tysiące, mi się wydaje, że trzydzieści tysięcy spokojnie ze wszystkim.
Blacha żeśmy drugie tyle.
<laughs> Będziemy, będziemy się targować.
<laughs> No jasne. Stały klient ma upust.
Tak.
<laughs>
Więc no dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, no pod, pod sto, sto trzydzieści tysięcy ze wszystkim prawdopodobnie jakbym miał teraz na podstawie tych cen, to wszystko, to wszystko wyjdzie. No jakby nie było, samochód prawie nowy, nie?
Prawie nowy i, i to trzeba też zaznaczyć, że nie jakoś y, mocno uszkodzony, nie? No bo to tak teraz wygląda, bo jest porozbierane, e, tylko że tutaj y, jakby większą częścią tego przodu, czy praktycznie całą częścią przodu jest zderzak i antrapa między, między lampami, nie? Bo dwa plastiki i tworzą i zamykają nam cały przód.
Tak. Jest już prawie gotowa B M W X trzy, to może też sobie powiemy kilka słów a propos naprawy.
X trzy.
Jeszcze dwa auta prawie gotowe do wydania. C X pięć, które klient sam dostarczył wszystkie części, prawda? Ono było uszkodzone lewym przodem.
Dokładnie tak. Sam dostarczył części, sam jakby nadzoruje sobie tutaj proces naprawy. E, zrezygnował z Was niestety, albo stety.
Zrezygnował z nas niestety.
Jakieś takie ostatnie tutaj szlify. Eee, co tu było naprawiane?
Co było wymienione poszycie, poszycie progu z poszyciem...
Tak. Auto było uderzone po tak zwanym boku. Eee, wymienione zostały dwie przednie i tylne drzwi, przedni błotnik. Zawieszenie było nieuszkodzone. Eee, geometria, tam delikatne korekty geometrii, ale to pytanie, czy samochód tak nie wyjechał z fabryki, bo tam były dosłownie jakieś takie niuanse. To żeśmy poprawili.
Czyli poprawiliście fabrykę.
Wymien...
Zwłaszcza w przypadku Mazdy to i blacharki.
Jeśli... Dokładnie. Więc, więc
Więc gorzej jak tamta strona zardzewieje po dziesięciu latach, a to będzie się trzymać, nie?
znaczy bardziej tutaj, powiedzmy fabrykę, miałem na myśli bardziej to, dokładnie, dokładnie, do, do, do legendy Mazdy.
No ale też a propos, odnoszę się do, wiadomo, tego jakiejś legendy Mazdy a propos jej blacharki, nie?
E, więc, więc tak, zostało wymienione poszycie słupka e, i progu. Tam wewnętrzne wzmocnienia i zewnętrzne zostały, zostały, zostały oryginalne. E, wymienione poszycie zgrzane z grzewarą. E, można powiedzieć, że, że jak w fabryce. E, polakierowana była strona lewa.
Dosyć ładny kolor. Mi się osobiście ten kolor podoba. On, on wymaga...
Troszkę, znaczy najpopularniejszy wiadomo hit. Większość, ponad połowa Mazd w Polsce jest sprzedawana w kolorze Soul Red.
No wiem.
Trójwarstwowy, ciężki do malowania.
Trójwarstwowy. Ciężki do malowania, znaczy ciężki, on wymaga, wymaga y, troszeczkę więcej nakładu pracy, y, jeśli chodzi o ten kolor akurat.
Ja pamiętam, jak to wyszło, że w A S O potrafili malować i auta wyjeżdżały do pop-, znaczy wyda-, potrafili wydać auta, gdzie, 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 to, gdzie była różnica koloru, nie?
Kolorowe.
Bardzo ciężki kolor do...
Na pewno, na pewno, na pewno najlepiej ten kolor wygląda na żywo niż tam gdzieś na zdjęciach czy, czy, czy na filmach.
No i w pełnym słońcu, nie?
I w pełnym słońcu, dokładnie. Wtedy widać jakby taką głębię tej, tej, tej czerwieni. No co, samochód też stosunkowo chyba świeży.
No właśnie, naklejki nie ma, bo ją trzeba będzie zamówić.
Tak.
Nie pamiętam, który rocznik, widzę, że tarczki wymienione. Wersja A W D. E, Touring, czyli nie najwyższa. Widać to po tym, że nie są ze skóry naturalnej, tylko ze skóry syntetycznej, ze skan-, ze zestawkami z Alcantary e, fotele. No taki samochód w wersji cztery na cztery w przypadku siedemnastego roku trzeba liczyć od siedemdziesięciu pięciu tysięcy w górę, koło osiemdziesięciu za osiemnasty, osiemdziesięciu pięciu za dziewiętnasty. Takie widełki, e, napęd na przednią ośkę jakieś pięć tysięcy złotych taniej, czyli od siedemdziesięciu tysięcy za jakieś, e, ro-, auta z rocznika dwa tysiące siedemnastego z większymi przebiegami trzeba liczyć w przypadku najnowszego modelu Mazdy. A za mną jest jeszcze B M W X trzy G zero jeden, dwa tysiące dziewiętnasty rok, również bardzo znikomy przebieg, tam jest około sześć tysięcy kilometrów, nie?
Dokładnie, to też było całkiem, całkiem świeże.
Bardzo świeże auto, także,
Tak, ona jest zapalona, bo to też, też jeszcze testujemy. Została zalana świeżymi płynami. Po prostu chcemy, żeby to się odpowietrzyło wszystko, żeby ten silnik popracował. Nie było jakichś niespodzianek z tematem wyrzutu płynu chłodniczego czy innych dziwnych rzeczy, więc, więc, więc sobie motor pracuje. Też jest, jest już na finale. Ostatnie jakieś takie szlify, przeglądy i też będziemy się szykować do wydania tego samochodu.
także tu większość części tak naprawdę była w A S O kupiona, nie? Jeżeli chodzi o zderzak, lampy były kupione, używane.
Większość części była, dokładnie, większość części była kupiona w A S O. Samochód też nie był, nie był jakoś mocno uszkodzony.
Poduszki były całe, nie?
Poduszki były całe, tak.
Te, w tej były poduszki całe.
Tak, z tej były poduszki całe.
Tak, wszystkie, cała naprawa razem, no tutaj jest nawet Z Z jeden, Z Z dwa, tak Wojtek opisywał. To wszystko było zamawiane w A S O. Reflektor, najdroższe były oczywiście dwie lampy, no w przypadku lamp LEDowych, no to nowych egzemplarzy, nowych samochodów siedem tysięcy osiemset złotych za dwie, e, lampy, a resztę wrzuci Piotrek w kosztorysie. Ogólnie auto z dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, wyszło delikatnie, zaledwie, ledwie przekroczyło kwotę stu tysięcy złotych po naprawie i bardzo duża w tym zakupa tego, że było kupowana w covidzie, bo gdy wrzucaliśmy bliźniaczą białą, która była bardzo, no praktycznie identyczna auto w bardzo podobnej cenie, to nie wierzyliście w komentarzach, to odpowiadamy, po pierwsze auto było kupione w covidzie, wtedy auta były o dziesięć do piętnastu procent tańsze, po drugie auto ma napęd, e, nie ma napędu X-Drive, Więc to automatycznie powoduje niższą kwotę. No w tym momencie za podobny egzemplarz z naprawą trzeba by liczyć koło stu dziesięciu do stu piętnastu tysięcy złotych, natomiast egzemplarze z napędem X-Drive no to już sto dwadzieścia tysięcy złotych w górę. Auto pojedzie na lawecie na przegląd. Właściciel zarejestruje, wyśle nam tablicę. Jeszcze pojeździmy, posprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. I co? I będzie można wydawać.
I będzie można wjeżdżać następnymi rozbitymi.
No jest, jest ich trochę, nie? Tam X pięć lewitująca.
Jest ich trochę. Dokładnie, X pięć czeka na części.
Będzie, będzie akurat w X pięć będziemy montować, e, będziemy dokładać M-pakiet, także też bardzo ciekawy projekt się szykuje. Ósemka czeka na części M osiemset pięćdziesiąt i, także, także akurat sporo B M X się nazbierało, także lecimy do kolejnego warsztatu. Jesteśmy już w kolejnym warsztacie. Jak dobrze wiecie, bez ćwiartki nie ma naprawy, a o co tak naprawdę z tą ćwiartką chodzi, to podejdźmy do samochodu, do którego zamówiliśmy ten cały kompletny element. Był dawca, to musi być i biorca. Czy będziemy tutaj wymieniać ćwiartkę? Oczywiście, że nie. Mustang dwa tysiące, z dwa tysiące czternastego roku nie był w ogóle oferowany w Europie, więc nie byliśmy w stanie zamówić w serwisie poszycia błotnika, więc żeby wymienić poszycie, które tutaj zostało rozwiercone, musieliśmy nabyć całą ćwiartkę wyciętą z jakiegoś uszkodzonego samochodu, po to, by blacharz mógł wyciąć, wyciąć, rozciąć na fabrycznych zgrzewach uszkodzony element i wstawić tutaj ćwiartkę, którą widzieliście przed chwilą. Oczywiście, gdyby auto było jakoś mocniej uszkodzone, była uszkodzona, nie wiem, podłużnica i tak dalej, te elementy byłyby, byłyby potrzebne, ale tutaj same wzmocnienia, profile, czyli to wszystko, co zobaczycie, jaki ten profil jest tak naprawdę gruby w porównaniu do samej cienkiej blachy, która stanowi poszycie błotnika. Więc tutaj zostanie, z tamtej ćwiartki zostanie rozwiercony błotnik i na fabrycznych zgrzewach zostanie tutaj wstawiony. E, oczywiście zostaną zgrzewy zabezpieczone, zostanie to zakonserwowane, pomalowane i w razie kolejnej szkody e, na pewno nie musicie się obawiać, że uderzając tym bokiem w coś, to się zachowa inaczej niż bezwypadkowy samochód. E, w poprzednim odcinku był Adam pokazywał Wam rama, w którym również wymieniamy poszycie progu oraz poszycie paki. Chodźcie zobaczyć, jak wyglądają efekty prac blacharza. Czas na rama, którego pokazywał Wam Adam w poprzednim odcinku. Paka została już zdemontowana po to, by blacharz mógł się dobrać do szoferki. Uszkodzone poszycie progu zostało już zdemontowane. Tutaj jakieś blachy były uszkodzone, zostały podklepane. Główny element, który był uszkodzony, czyli poszycie, bo tylko i wyłącznie poszycie, tutaj próg, konstrukcja, podłoga, to wszystko było całe, został wycięty, rozcięty na fabrycznych zgrzewach. Poszycie progu, które przyszło z A S O, w tym momencie jest pasowane, zostanie zgrzane na fabrycznych zgrzewach.
I karoseria, samochód, e, znaczy wiadomo, potem blacharz się weźmie jeszcze za poszycie paki, no i auto trafi do lakiernika. Tymczasem czas nas goni, lecimy do kolejnego warsztatu. Jesteśmy już w kolejnym warsztacie, a w nim niesłabnąca popularność e, hitu importowego, może odrobinę przygasł albo został przyćmiony przez Fordy Mustangi, ale równie popularny Ford Fusion. Tu akurat coraz więcej w wersji poliftowych zaczynamy sprowadzać, czyli po dwa tysiące siedemnastym roku. To akurat kolejna już hybryda plug-in w bardzo ładnym kolorze Ruby, Ruby Red. Bardzo często też pytacie, możemy pokazać, nie wiem, czy się otworzy, nie? Czego na pewno trzeba być świadomym, kupując hybrydę, to niestety tutaj będzie rozbrojona, niestety, ale pojemność bagażnika, czyli no niestety, ale te baterie tutaj tego miejsca zajmują. Na pewno trzeba być świadomym, wybierając ten samochód. W Stanach tylko i wyłącznie sedany, nie ma ani kombi, ani liftbacków. No i ten bagażnik, no największy, że tak powiem, nie jest. Sam samochód był uszkodzony prawą stroną, cały prawy bok tak naprawdę. Błotnik został kupiony nowy w A S O, jedne i drugie drzwi zostały kupione używane oraz poszycie błotnika również zostało wymienione. Jeżeli chodzi o ceny zakupu, to jest model, jeżeli dobrze pamiętam, z dwa tysiące siedemnastego roku, kupiony dla pana Grzegorza, przebieg dwadzieścia cztery tysiące mil, czyli nieco ponad trzydzieści tysięcy kilometrów. Za podobny samochód z takim uszkodzeniem daliśmy około pięćdziesiąt tysięcy złotych po wszystkich opłatach pod dom. Samochód oczywiście zwolniony z akcyzy, czyli dochodzi tylko i wyłącznie koszt naprawy. Za wszystkie części daliśmy coś koło dziesięć tysięcy, z robocizną blacharską, z malowaniem naprawa około piętnastu tysięcy, z przeróbką lamp, z nawigacją całość około sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. I tyle trzeba liczyć gdzieś za hybrydę plug-in po lifcie, między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt, siedemnasty rok, osiemnasty to już siedemdziesiąt tysięcy w górę, to od pięćdziesięciu pięciu tysięcy za wersję S E, koło sześćdziesięciu tysięcy za wersję Titanium. Przy wersjach poliftowych z dwa tysiące siedemnastego roku trzeba liczyć. Jeżeli chodzi o ceny, drzwi prawe przednie dwa tysiące, prawe tylnie tysiąc czterysta, błotnik prawy przedni sześć stówek, błotnika prawego tylnego nie mam wpisanych, dodatkowe e, drobnostki, wszystko Piotrek oczywiście wrzuci. Chodźmy oglądać dalej. No i kolejny Fusion, tym razem przedliftowy, bardzo podobnie uszkodzony, chociaż może w tym przypadku troszkę mniej. Z racji tego, że tutaj akurat przednie drzwi i tylny błotnik uratowaliśmy, Tylne drzwi zostały niby kupione w kolor, ale tutaj cały bok i tak będzie musiał być cieniowany. Tu widać, e, że tak powiem, wygłaskany błotnik. Jeżeli blacharz ładnie takie elementy jak tutaj błotnik czy tam drzwi wyciągnie, to tak naprawdę wiadomo, troszkę więcej za robotę weźmie. Wcale dużo szpachli na tym elemencie nie będzie. E, Tutaj nie musicie się obawiać, że tysiąc mikronów pod, pod czujnikiem pokaże, a taki błotnik, no nie pamiętam jaka cena, no ale pewnie w A S O poszycie dwa i pół trzy tysiąca złotych trzeba liczyć. Podobnie jak i przednie drzwi w bordowym Fusionie dwa tysiące złotych, tutaj tylne drzwi w granicach półtora tysiąca złotych kupione. No niby w kolor, ale jedyny plus tego taki jest, że będą malowane jednostronnie. Sam samochód z dwa tysiące szesnastego roku, przebieg to coś koło sześćdziesięciu tysięcy mil, czyli niecałe sto tysięcy kilometrów. Oczywiście najwyższa wersja w dwa tysiące szesnastym roku, czyli Titanium. Naszym zdaniem lepiej dopłacić te pięćset dolarów na aukcji i cieszyć się, bo naprawdę jest bardzo duża różnica między, między S E a e, Titanium, więc i fotele, i całe nagłośnienie, i system multimedialny Sony. Sam samochód wyszedł w takim stanie, jak widzicie, uszkodzony w granicach trzydziestu pięciu tysięcy złotych, czyli po naprawie w granicach czterdziestu pięciu tysięcy złotych wyjdzie. Jeżeli chodzi o Fusiony Titanium z przedliftu w wersji benzynowej dwa zero, trzydzieści pięć tysięcy, samochód bardzo delikatnie uszkodzony, obity z jednej lub z drugiej strony. Jeżeli chodzi o auta uszkodzone na przykład z przodu, no to dwadzieścia pięć tysięcy mocniej uszkodzone egzemplarze, no ale wtedy koszt naprawy jest dużo większy, do trzydziestu tysięcy za jakieś auta uszkodzone przodem. Cały czas Fusion cieszy się bardzo dużą popularnością. Stoi jeszcze jeden, zaraz Wam go pokażemy i pokażemy, co znaleźliśmy w środku. Kolejne auto, które do nas przyjechało, na pewno Was zainteresuje, ponieważ to Kia Stinger G T. Silnik V sześć, trzy tysiące trzysta centymetrów sześciennych pojemności, bardzo dobrze sprzedający się samochód. Pewnie sobie go przetestujemy, jak już będzie naprawiony. A jeżeli chodzi o samą naprawę, uszkodzenia, auto po jakimś kataklizmie albo wandalizmie, praktycznie całe się nadaje do malowania. Zaraz je sobie obejdziemy, pokażemy Wam co i jak, pozaznaczane mniejsze, większe kropki, wgniecenia i tak dalej. Tutaj do wymiany grill, pęknięty zderzak, główna szkoda z lewej strony, rozbita szyba, zagięta maska, do wymiany błotnik, drzwi, tutaj gdzieś tam pozaznaczane flamastrami przez ubezpieczalnię, bo jakieś drobne obicia tutaj są, to na pewno nie jest ruszone, to wszystko jest, to wzmocnienia są całe jedynie do zabezpieczenia. No i kupując taki samochód, tutaj też jakieś, jakieś drobne ryski na dachu, kupując taki samochód, z jednej strony na pewno bardzo dużym plusem jest to, że ten samochód, jakby nie było, jest bezwypadkowy, nie trafi na ramę, nie będzie cięty, nie będzie spawany.
Pirotechnika nie była wystrzelona, ale z drugiej strony, no tutaj nie wiem, z jakimiś może drobnymi wyjątkami, yy, auto będzie po prostu całe ponownie malowane. No i więc na pewno jakimś tam minusem będzie, że potem, nie wiem, Mirek z Władkiem przychodząc z czujnikiem lakieru, no pokaże: panie, no całe auto było bite, nie wiadomo jak było uszkodzone. Wiadomo, teraz yy, wpisując W I N samochodu ze Stanów w Google, wszystko jest do pokazania. I większość, że tak powiem, licytujących, trzeba mieć też świadomość, że większość licytujących też tak do tego podchodzi i takie auta, które są, nie wiem, po jakimś huraganie, że gałąź na nie spadła, oczywiście nie mówię o fladach, nie? Ale po takich huraganach, wandalizmach sprzedają się drożej, ponieważ to auta w pełnym tego słowa znaczeniu bez, bezwypadkowe. Jeżeli chodzi o cenę, to jest auto z dwa tysiące osiemnastego roku, przebieg to coś koło dwudziestu tysięcy kilometrów, samo auto jest z Kanady i wyszło po wszystkich opłatach coś ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Do tego dochodzi niestety, ale wysoka akcyza, ponieważ silnik powyżej trzylitrowy oraz naprawa. Na sam koniec podsumujemy go sobie oraz pewnie zrobimy test, bo często piszecie w komentarzach, że już macie dość Mustangów, więc, yy, więc myślę, że jesteście na pewno ciekawi, jak to będzie jeździć i wyglądać po naprawie. No i przedostatni już u nas Fusion z dwa tysiące siedemnastego roku, kupiony dla pana Macieja. Przebieg to coś koło dwudziestu siedmiu tysięcy mil. Nie najwyższa, ale bardzo fajna wersja wyposażenia Titanium. Auto uszkodzone nie inaczej jak prawym bokiem. Nie wiem, co ci Amerykanie <laughs> ostatnio mają, ale wszystkie auta albo Fusiony przerysowują prawym bokiem. Ten tak naprawdę najmniej z e, tych trzech, bo tak naprawdę do wymiany tylko i wyłącznie prawe tylne drzwi. Błotnik jest nieuszkodzony. Przednie drzwi są nieuszkodzone. Jeżeli chodzi o cenę, to samochód pod dom wyszedł jakieś czterdzieści pięć tysięcy złotych, czyli po naprawie e, pewnie delikatnie ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy, czyli tak jak mówiłem, za Fusiona poliftowego w wersji Titanium z siedemnastego roku między pięćdziesiąt pięć a sześćdziesiąt tysięcy trzeba dać. Tu jeszcze dojdzie e, obudowa lusterka i nie wiem, czemu kierowca woził na przednim siedzeniu Biblię, może ją czytał i dlatego przerysował samochód o jakąś barierkę. Zostawiamy właścicielowi na pamiątkę, ale pamiętajcie, jak jeździcie samochodem, to nie czytajcie Biblii ani nic innego, bo możecie mieć wypadek, a potem wasz Fusion trafi do Polski. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy wybralibyście Fusiona poliftowego, czy przedliftowego, czy jaki inny samochód byście wybrali. Jeżeli jesteście zainteresowani sprawdzeniem auta, to napiszcie do nas. Numery oraz mail są w stopce. Zapraszamy również do naszego Instagrama oraz Facebooka. Trzymajcie się, cześć!